Co tam robisz? Siema minecraftowe świry, w dzisiejszym odcinku pokażę wam mój dom. Zawsze jak wchodzę do domu, to u progu wita mnie Azor. Azor, daj głos.
Pero de repente me dieron ganas de chingarme una.
Tutaj jest mój pokój gamingowy, w którym gram w gry na sprzęcie najnowszej generacji. Tutaj jest oryginalne krzesło PewDiePie'a, któremu zabrałam jakiś rok temu, przez co przez kilka miesięcy musiał nagrywać na podłodze. Tutaj montuję filmy. Zamknijcie mordy.
Witam w mojej kuchni.
Pozwólcie, że przygotuję wam posiłek.
Czekaj, co? Co? Co to ma być? Co to? Aaaa!